Cześć! Dziś temat trochę z innej beczki, bo weźmiemy na warsztat jeden z produktów prawniczych wydawnictwa Wolters Kluwer, LEX Komentarze. Jeżeli rozważasz zakup tego programu, chcesz poznać jego mocne i słabe strony, to zapraszam do obejrzenia recenzji. LEX Komentarze to obszerna prawnicza biblioteka cyfrowa. Na jej półkach, obok tekstów ustaw i innych aktów prawnych, znajdziesz kompletne komentarze do nich. Całkiem sporo komentarzy. Zgodnie z informacjami od wydawcy, program zawiera niebagatelną ilość, bo 1000 komentarzy ze wszystkich dziedzin prawa. No a część z nich jest kwartalnie aktualizowana. Wszystkie dostępne z ekranu Twojego komputera, tabletu czy smartfona. Do tego dochodzi wyszukiwarka, skorowic, nawigacja po tekście, a wszystko to opakowane w ładny i funkcjonalny interfejs. No, tyle przynajmniej dowiedziałem się z zachęcających do zakupu ulotek. A jaki jest w praktyce LEX Komentarze? Przekonajmy się. Okej, zawartość merytoryczna cyfrowej biblioteki Wolters Kluwer jest rzeczywiście imponująca. Obok kompletów obszernych komentarzy do kodeksów i najważniejszych ustaw znajdziesz tutaj także pozycje, powiedzmy sobie, bardziej niszowe. No, na przykład komentarz do ustawy o infrastrukturze informacji przestrzennej. Nie ma więc raczej przesady w słowach reklamy 1000 komentarzy. Wolters Kluwer nie od dziś może pochwalić się współpracą z wybitnymi autorami naprawdę wartościowych pozycji. Nie zabrakło ich też w programie LEX Komentarze. Na półkach biblioteki cyfrowej można znaleźć pozycje autorstwa całego panteonu uznanych autorytetów prawniczych. Na przykład profesora Zolla, Mozgawy, Kidyby, Jakubeckiego czy Florka i wielu, wielu innych. Zwróć jednak uwagę, że program zawiera, zresztą zgodnie ze swoją nazwą, wyłącznie komentarze, no i teksty aktów prawnych. Więc jeżeli szukasz, ja wiem, zbioru orzeczeń, to musisz sięgnąć po inny produkt albo skorzystać z publicznie dostępnych baz danych. LEX Komentarze nie zastąpi Ci systemu informacji prawnej. Może za to nieźle uzupełniać popularne bazy danych jak Lex Omega, Legalis czy Lex Polonica. W zamian za to LEX Komentarze zachęca swoją ceną, znacznie niższą niż w przypadku choćby Lexa Omegi. To w skrócie tyle. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o jakości użytkowania LEX Komentarze i zobaczyć, jak radzi sobie z rozwiązywaniem zagadnień prawnych, zerknij do drugiej części recenzji.